Wiesz co mi się przypomniało, jak kiedyś po prostu szkolenie prowadziłem, pierwsze swoje duże szkolenie w korporacji i mówię, to może ja zacznę. Mówię, no dobra. I mówię, zaczynam i właściwie nie pomyślałem, co chcę powiedzieć na początek.
<laughs> To dobre, dobre. A teraz wiesz, co masz powiedzieć?
To by...
To jeszcze raz.
Tak, to jeszcze raz.
Cześć. Witam serdecznie.
Cześć Ireneuszu.
Dzisiaj ty zaczynasz.
Dzisiaj ja zaczynam.
Okej. To zaczynaj.
Słuchaj, więc żeby, no tak, porozmawiajmy o czymś, o czym możemy porozmawiać, w czym rzeczywiście mamy doświadczenie, czyli wywołania przedsiębiorczości czy ducha przedsiębiorczości u dzieci.
Mhm. Aha. Mhm.
Pewnie matki naszych dzieci będą się śmiały troszkę, ale co <laughs> zrobić?
<laughs> Duch przedsiębiorczości u młodego pokolenia.
Tak. Ja powiem szczerze, że u mojego syna udało się to wywołać.
Aha.
Nawet zastanawiałem się, czy nie przesadziłem <laughs> troszkę, bo takich anegdot będę miał jeszcze pewnie dzisiaj kilka, ale na przykład ostatnio się dowiedziałem przez przypadek gdzieś tam na Facebooku, że nie ma już cukru waniliowego, nie?
Aha. Aha.
Tylko jest cukier waniliniowy.
Wanilinowy.
Wanilinowy, no. Wanilina, tak, czyli coś tak,
Dużo zakładów na tym wygrałem. <laughs>
<laughs> produkowany, sam wiesz, wcześniej z krowego łajna, a teraz jakiś tam chyba z ropy, nie?
Z waniliny. Aha.
Jak to pokazałem i przyszedł rano syn do pokoju i założył do kuchni, zauważył, że jest zaznaczony na cukrze wanilinowym N.
Na cukrze. Aha.
No i się zainteresował, co to jest.
Aha.
On mówi, że odkryłem coś takiego, no i że no i tutaj znalazłem przepis, jak robić prawdziwy cukier, nie?
Aha.
Waniliowy.
Aha.
No to jak mu się spodobało, on mówi, tatusia, możemy taki cukier zrobić i zrobić stragany ze zdrową żywnością i od razu sprzedawać. I to był cały ranek na to zszedł i jak już to zaczął planować wszystko, no ostatecznie musiałem powiedzieć, że no wiesz, żeby produkować żywność i ją sprzedawać, trzeba mieć odpowiednie uprawnienia.
Aha.
No bo inaczej to bym stał dzisiaj po prostu na przystanku autobusowym <laughs> z cukrem waniliowym i musiał go sprzedawać, nie?
<laughs> Waniliowy. Aha. Zdrowy, ekologiczny cukier.
Także mój syn szuka w tej chwili, jest tak, tak mu się to spodobało, że szuka wszędzie możliwości zarobienia pieniędzy, jeszcze tam o tym powiem.
Aha. Aha.
I mi się osobiście to strasznie podoba. Wiem, że 8,5.
A ile ma lat twój syn? 8. Oj, to szybko zaczął, rzeczywiście.
Tak, no ja go zacząłem uczyć.
Aha.
Jedną z rzeczy, którą zrobiłem, to było kupienie książki Pieniądze na stół. Bardzo fajna książka, która opisuje wszystkie te rzeczy, które się uczy na makroekonomii na studiach.
Aha.
Czyli wiesz, popyt, podaż, wszystkie zależności między pieniądzem, jego wartością, inflacja, deflacja, to wszystko tam jest. Plus ładne rysunki dla dzieci i zacząłem mu to czytać. No i od tego zaczęliśmy jedną z edukacji.
Mhm. Ale czytasz mu to jakoś przed snem?
Tak,
<laughs> Zamiast bajek, rozumiem.
czytałem mu to, znaczy <clears throat> tutaj jest kwestia książek, nie?
Wow.
Znaczy to jest tak, to jest zasługa mojej żony, żeby nie było jasne. Moja żona postawiła sobie taki, nawet nie cel, tylko zasadę, że codziennie czyta naszemu młodemu książki i to schodzi na to minimum pół godziny. Ja później się dołączyłem i tak machnęliśmy kilka Harry Potterów, rozdział dziennie, nie? <laughs> Dosłownie.
Aha.
Także ten okres czytania wieczornego rozciąga się nawet do godziny, ale to jest jedna z fajniejszych rzeczy, nie? Bo zwłaszcza jeżeli wrócę czasami z pracy później, bo mam na przykład jakiś webinar albo szkolenie albo coś, to jest taki moment, kiedy mogę spędzić z synem czas na czymś produktywnym. Więc uczenie go czytania książek to jest taka jedna z... Znaczy inaczej, my mu czytaliśmy książki, nie musieliśmy go zachęcać do czytania książek. On sam zaczął czytać książki, nie? Czyli oprócz tego, że my mu czytamy, to on sobie jeszcze idzie do biblioteki i po prostu wypożycza sobie książki, które go interesują i sobie czasami patrzy, a on siedzi na łóżku i czyta jakąś książkę, nie? I to czasami takie...
Niesamowite. Na przykład makroekonomię.
<laughs> Dosłownie.
<laughs> Albo fizykę kwantową. Na przykład Plancka.
No wiesz, te rzeczy, pojęcia, które on już zna z zakresu pieniądza i tak dalej, których nie nauczy go nikt w szkole, dowiedziałby się dopiero, jakby poszedł na studia makroekonomiczne, nie?
Aha. Mhm.
Czy tam studia ekonomiczne jakiekolwiek.
Wiesz, jest pewne niebezpieczeństwo, że on w ogóle wtedy na studia nie pójdzie i zacznie się zajmować biznesem.
No cóż.
<laughs> Tak jak większość miliarderów, którzy rzucają studia w cholerę po prostu.
<laughs> Ja się śmieję, że kończąc studia statystycznie zmniejsza swoje szanse na zostanie milionerem, czy tam miliarderem.
No niestety tak jest. A wiesz co, a propos jeszcze mojego syna, mój syn ma 10 lat teraz.
Mhm.
Ja pamiętam, on miał chyba, nie wiem, 5 lat i coś tam chciał, żeby mu coś kupił. A ja mówię, no synu, no ale do tego są potrzebne pieniądze. Czy ty w ogóle wiesz, skąd się biorą pieniądze? A on mówi, no jasne, tato, że wiem, z bankomatu. I ja po prostu doznałem szoku. Mówię, matko, nie, to jest chyba czas na to, żeby zacząć mu pewne rzeczy tłumaczyć.
<laughs>
No i wyjaśniłem, skąd się biorą te pieniądze w tym bankomacie i tak dalej, i tak dalej. No i potem kupiliśmy bardzo fajną grę, bo graliśmy jest taka gra Fortuna, potem graliśmy w Monopol, a potem ja kupiłem taką grę Cashflow.
Mhm. Mhm.
No i muszę ci powiedzieć, że teraz ja nie mogę z nim wygrać.
Mhm.
On jest tak sprytny, a w ogóle jak jeszcze nie potrafił czytać, to graliśmy w Cashflow i tam jak się wejdzie na szybki tor, to się rzuca chyba trzema kostkami.
No.
I on miał problem z liczeniem tych, on na palcach liczył <clears throat> te kropki na kostkach i potem jak tam się te pieniądze dawało, to ja mu daję te pieniądze, a on mówi, tatusiu, ale tam jeszcze $100.
<laughs>
Ja mówię, Jezu, jak on to policzył? No i rzeczywiście się okazało, czyli na tych, wiesz, te oczka liczył na palcach, ale kasę liczył w głowie.
Tak.
No, coś niesamowitego po prostu.
<laughs> No to jest to.
No, także gra jest naprawdę rewelacyjna, również i dla dorosłych, ponieważ tam musisz prowadzić zestawienie finansowe. I znam wielu ludzi, którzy należą do tych klubów Cashflow, to są młodzi ludzie, starsi ludzie, oni tam doskonale prowadzą te zestawienia finansowe, ale w życiu tego nie robią. I to jest niesamowite, wiesz?
No tak. No to wiesz, symulacje tak to jest z symulacjami.
No.
Ja z kolei, jeżeli chodzi o gry, W Cashflow grałem chyba ze 2-3 razy. Fajna, fajna gra, nie wciągnęła mnie na dłużej, ale rzeczywiście ma swoje takie cechy edukacyjne.
Mhm.
Monopoly graliśmy do momentu, w którym stały się powtarzalne, bo Monopoly zwykłe ma ten problem, że właściwie w którymś momencie jak ktoś już wygrywa, to wygrywa, nie?
Mhm.
No ja stwierdziłem, że one trochę nie pokazuje do końca życia i trafiliśmy przez przypadek na grę Monopoly Imperium.
A czymżeż to się różni od norma?
Różni się tym, że budujesz, nie kupujesz bloków i hoteli, tylko kupujesz firmy. Im więcej masz firm, tym większy dostajesz taki, powiedzmy, dywidendę przy przejściu przez, czyli dostajesz dywidendę przy przejściu przez start, czyli to już jest podobniejsze do tego, ten pasywny dochód ci rośnie, ale piękne w tej grze jest to, że masz karty M, zapomniałem, od czego to jest skrót, które pozwalają ci naprawdę zamieszać. I jest taka sytuacja, że ktoś już może wygrywać i nagle ktoś mu rzuci kartę i wszystko się zmieni. Nie? Czyli do końca nie wiadomo, kto wygra. I to mi się bardziej podoba w tym sensie, że ta gra jest totalnie nieprzewidywalna. I mój syn stał się w tej grze tak po prostu ostrym graczem, wiesz, te karty trzyma do tego momentu.
Aha.
I w którymś momencie, jak już wiesz, że już czujesz, że wygrałeś, on ci rzuca i mówisz nie. <laughs> I musisz na przykład oddać połowę majątku albo coś takiego. Ale no wiesz, tak jak jest w rzeczywistości, jesteś raz u góry, jesteś raz na dole, nie?
Aha. Aha.
I to, co jest ciekawe, to jest, że większość tych gier ma pokazane na przykład, że od 12 lat jest. Ja gram z synem, nie wiem, w Osadników Catanu, w jakieś takie gry, gdzie jest od 12, 14 lat, znaczy od 14 może nie, od 12 lat i on spokojnie to łapie. Myślę, że dzisiaj dzieci, które mają dostęp do komputerów i tak dalej, łapią dużo szybciej te kwestie finansowe, zwłaszcza jeżeli ktoś w domu ich tego uczy. Ja myślę, że dużym błędem jest, jeżeli się nie rozmawia z dziećmi o pieniądzach tak naprawdę, jak to jest naprawdę, żeby one rozumiały, skąd to się bierze i jak to jest naprawdę w życiu.
Mhm. Zanim się w ogóle zacznie rozmawiać o pieniądzach, to ja mam taki pomysł, że może warto z dziećmi zacząć rozmawiać o ich marzeniach.
Mhm.
Rodzice bardzo często, i wiem to z doświadczenia moich znajomych, z doświadczenia moich znajomych, którzy są psychologami rodzinnymi, twierdzą, że rodzice nie chcą rozmawiać z dziećmi o ich marzeniach, że bagatelizują ich marzenia.
Mhm.
I tutaj taki przykład.
Mhm.
Przychodzi na przykład syn do taty, który jest, znaczy tata urzędnik państwowy na przykład, z całym szacunkiem, tak?
Mhm. Tak.
I mówi do niego tak: tato, wiesz, jak ja będę w twoim wieku, to ja będę miał zamek w Szkocji.
Mhm.
I co ten tata <laughs> może mu powiedzieć, tak? No i bardzo często mówi tak: chłopie, jaki zamek w Szkocji? Ty się ucz, musisz mieć dobre oceny, żeby znaleźć dobrą pracę, prawda? I zobacz mnie na przykład, co ja mam z tego życia? Wiesz? I dziecko już wie, że lepiej się nie wychylać z takimi rzeczami, bo to może zdenerwować tylko te tak zwane autorytety.
No tak. A przecież zamek Szkocji można by poszukać w internecie, ile kosztuje, <laughs> zrobić plan finansowy, <laughs> powiedzieć, musisz zarabiać tyle i tyle, no to ile możesz teraz, a wiesz, co można później zrobić?
No więc właśnie. No więc właśnie. Więc
Sorry, że ci przerwę jeszcze.
aha, aha.
Przecież jak to można, tak naprawdę można powiedzieć dokładnie to samo, co powiedział ten ojciec. Powiedzmy, że jesteśmy rodzicami, którzy wierzą w etat.
My nie jesteśmy, ale powiedzmy, że jesteśmy, nie?
Mhm.
Z trudem sobie to próbuję wyobrazić, ale <laughs> no i to zobacz, szukamy z dzieckiem zamku w Szkocji.
<laughs> No nie jest to łatwe, masz rację. Mhm.
Spokojnie myślę, że znajdziemy gdzieś do kupienia.
Na Allegro, myślę.
Tak, znaczy na Allegro może nie, na eBayu bym...
<laughs> Na eBayu, właśnie, zamek Szkocji na eBayu.
Ja myślę, że byśmy znaleźli, bo można kupić wyspę przez internet, a przynajmniej są oferty, no to i zamek też się znajdzie.
Aha. Mhm.
Robimy plan finansowy, powiedzmy zakładamy, że no realnie powiedzmy w wieku 40 lat ten dzieciak mógłby sobie kupić ten zamek w Szkocji. No nie wrzucajmy mu zbyt dużych wymagań, nie?
Mhm.
Patrzymy, ile musiałby zarabiać co miesiąc, patrzymy, możemy wejść na wynagrodzenia.pl, zobaczyć, na jakim stanowisku mógłby tyle zarabiać, może warto byłoby pojechać za granicę. Powiedzieć, no słuchaj synu, chcesz zamek w Szkocji, nie ma sprawy. Zostaniesz architektem, będziesz zarabiał około tylu pieniędzy co miesiąc, jak będziesz to dobrze inwestował, to możesz kupić sobie zamek w Szkocji. A co musisz zrobić, żeby zostać architektem? Albo programistą na przykład?
Aha. No.
No pójdź do szkoły. <laughs>
<laughs> Dobre, dobre.
Można i tak, nie? Wiadomo, że bycie tak, tutaj się łatwo się teoretyzuje, nie?
Aha.
Ja wiem, że jakby w czasie rzeczywistym ciężko coś takiego wymyślić, ale ja się nauczyłem jednej rzeczy z dziećmi, że zawsze masz czas na retrospekcję, czy na, może złe użyłem słowo, nie wiem, masz czas, żeby się zastanowić nad tym, co powiedziałeś, wrócić do swojego dziecka, powiedzieć, przepraszam cię, że tak powiedziałem, pomyślmy, porozmawiamy o tym jeszcze raz.
Mhm. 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 Mhm.
Mimo że w to nie wierzę, nie? Na przykład, co ja po prostu, wiesz, pieniądze mi się gdzieś tam na drzewie rosną, a później mówię, kurde, co ja powiedziałem, że tyle książek na ten temat czytałem, żeby tak nie mówić.
Mhm.
I zdarzyło mi się parę razy, że coś powiedziałem takiego, taką typową właśnie rzecz, przemyślisz, idziesz do dziecka, jeszcze raz spokojnie z nim to omawiasz i to zauważyłem, że działa, nie?
Nikt nas nie uczy tego, w jaki sposób edukować dziecko pod tym względem przedsiębiorczości. Przecież nawet szkoła nie uczy przedsiębiorczości. No przepraszam cię bardzo, ale no więc właśnie, to wiesz, no, nie dość, że oducza kreatywności, to kompletnie <laughs> nie uczy przedsiębiorczości.
Oducza raczej. O czym już rozmawialiśmy. <laughs>
Ja słyszałem, że w liceum są lekcje z przedsiębiorczości. Ale no, tak między Bogiem a prawdą, wiesz, rozmawiałem z jedną panią z takiego zrzeszenia przedsiębiorców, gdzie ona się przyglądała, jak to funkcjonuje. No i mówi, że ręce opadają, ponieważ przedsiębiorczości uczą tam osoby, które nigdy z przedsiębiorczością nie miały nic kompletnie wspólnego.
Ale jak na większości uczelni, nie?
No więc właśnie, tak? I wiesz, no i ci ludzie uczą się, te dzieci uczą się teoretycznie o tej przedsiębiorczości, takich rzeczy, które w tej przedsiębiorczości im kompletnie do niczego nie będą potrzebne. Tak? I idą na przykład w ramach tych lekcji przedsiębiorczości, idą na przykład, nie wiem, do jakiegoś fast fooda patrzeć, jak wygląda przedsiębiorczość, czyli jak zasuwają ci młodzi ludzie tam jako pracownicy najemni.
No tak.
I na tym polega przedsiębiorczość. No dla mnie to jest w ogóle jakaś dziwna sprawa.
Ale wiesz coś, jeszcze szkoła to jest, już jest tragedia, ale to jest jeszcze pół biedy. Ja na studiach ekonomicznych, to był jeden z powodów, dla których sobie dałem spokój ze studiami, pierwszymi przynajmniej.
Miałem mikroekonomię ćwiczenia i obrabialiśmy takie ćwiczenie. To jest mój ulubiony przykład to studia, który mi jakby najlepiej to mi pokazało, na ile są warte studia. Już wtedy miałem firmę, nie? No i mamy ćwiczenie, że tam liczyliśmy break even point, nie? W którym miejscu firma zaczyna zarabiać. Nie? No, firma kupiła ileś tam rzeczy, powiedzmy kupiła 100 tysięcy czegoś tam, po 50 tysięcy za sztukę, no i zaczęła je sprzedawać za 100 tysięcy za sztukę, nie? No i tam jakoś liczyli, że sprzedała połowę w danym roku. Sprzedała w połowę w danym roku i tam w którym momencie jej się to zwróciło.
Mhm.
No teraz już nie pamiętam dokładnie tego wzoru. No i wyszedł, że firma wyszła na zero, nie? Wyszła na zero, mimo tego, że sprzedała w sumie, sorry, sprzedała za mniejszą kwotę niż zrobiła zakup, nie?
Mhm.
Ale to, co sprzedała, tą część, którą sprzedała, sprzedała połowę zapasów, sprzedała z zyskiem. No i mamy wynik, nie? Ja tak zgłaszam rękę, miałem już wtedy ksywkę problem, nie? <laughs> Mówię, ja mam takie pytanie, nie? No bo myśmy nie sprzedali wszystkich rzeczy, tak? One weszły nam na przyszły rok, czyli musimy je uwzględnić w remanencie i musimy, już nie pamiętam, wtedy chodziło o zwrócić podatek za to i właściwie w ujęciu tego właściwie ponieśliśmy stratę, nie? Nie, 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 tego nie ma w zadaniu. Tam, ja wiem, że tak powinno być, ale my liczymy tylko to, co sprzedaliśmy. Nie? Mówię, no ale co z tego, że mamy zysk, skoro zbankrutowaliśmy, nie?
Niesamowite. Aha.
<laughs> No nie, chodzi o wyliczenie bryki. No i mówię, dobra, nie?
Aha, rozumiem.
To ludziom, i później ludzie idą, robią biznesy, robią różne kawiarnie, księgarnie, nie wiadomo co jeszcze, inne różne biznesy, które się wydają, że mają sens, a upadają na takich drobiazgach, nie?
Aha. Aha. Mhm. Mhm.